Dziś ujawnimy ostatnią wiadomość, którą święty Pio pragnął przekazać. Zanim chrześcijanie zostali zainspirowani w tym mieście, prawda przez długi czas pozostawała ukryta, ale teraz będziecie mieli ekskluzywny dostęp do każdego szczegółu tej fascynującej historii o świętym Pio. W ten mroczny dzień święty Pio ogarnął głęboki strach. Niewytłumaczalne uczucie, które go ogarnęło. Dlaczego tak mogło być? Ten sekret był pilnie strzeżony przez długi czas. Ale teraz wreszcie będziecie mieli wyłączny dostęp do każdego aspektu tej sagi. Po ciężkiej walce z siłami zła i chorobą, święty Pio wyszedł wyczerpany, z bliznami nie tylko na ciele, ale także na duszy. Jego stygmaty świadczą o jego związku z cierpieniem Chrystusa, zawsze krwawiące, namacalny dowód jego poświęcenia. Nie przegap tej wyjątkowej okazji, aby odkryć tajemnicę za zasłoną. Prawda czeka niecierpliwie na ujawnienie. Ta historia przetrwa przez wieki. Opowieść o poświęceniu i niezachwianej wierze. Bracia, pozwólcie mi podzielić się z wami skromną prośbą. Jeśli doceniacie słowa Pana, proszę, wyraźcie swoje uczucia prostym polubieniem tego wideo, pomagając nam szerzyć Boże Słowo na świecie. I modlę się, aby ta wiadomość dotarła do jak największej liczby dusz. Czyniąc to, bądźcie pewni, że Jezus obficie was pobłogosławi. Czasami, w nieoczekiwanych momentach, jesteśmy dotykani przez boskość. Pewnej cichej nocy, gdy święty Pio modlił się, usłyszał łagodny i kojący głos. Była to Najświętsza Maryja Panna, Matka Jezusa, której obecność natychmiast rozjaśniła przestrzeń. Promieniste światło wypełniło pokój, ukazując sylwetkę Najświętszej Matki owianą jasno-błękitnym płaszczem z ciepłym uśmiechem na twarzy. Mój synu, przynoszę ci niezwykłą nowinę. Twoje poświęcenie zostało przyjęte przez Boga i wkrótce będziesz z Nim w chwale. Święty Pio poczuł nieopisane szczęście. Pewność, która ogarnęła go jak dziecko biegnące w ramiona matki. Wstał i poszedł za nią. Prowadzony przez Najświętszą Maryję Pannę i w tej chwili niebiańskiej komunii znalazł pokój i pewność, że wypełnia swoje przeznaczenie. Wyobraźcie sobie przez chwilę przenikliwą ciszę starożytnej celi, gdzie czas wydaje się zatrzymać, jakby cały wszechświat czekał w napięciu. Jedyny w swoim rodzaju moment, scena, która przekracza samą rzeczywistość. W takim wyjątkowym otoczeniu spotykają się Padre Pio i Najświętsza Maryja Panna, przemierzając puste korytarze, zjednoczeni boskim zamysłem.
Ostrzeżenie Padre Pio rozbrzmiewa niczym grzmot w niebiosach. Nasz świat staje przed poważnymi burzami, które wystawiają na próbę wiarę i życie wielu osób. Ostrzegają nas, że bez boskiej ochrony jesteśmy na łasce nadchodzących niebezpieczeństw. Nasze życie jest ciągle zagrożone. Ale jest promyk nadziei, światło na końcu tunelu. Jeśli szukacie niebiańskiej ochrony, ten e-book daje wam szansę na ponowne odkrycie radości z czytania Biblii i codziennej modlitwy. Wasz przewodnik wypełniony potężnymi modlitwami na każdą chwilę jest kluczem do życia otoczonego boską ochroną. Nie przegapcie tego. Kliknijcie na link w pierwszym przypiętym komentarzu i upewnijcie się, że otrzymacie egzemplarz, zanim zapasy się wyczerpią. Prowadzony miłującą ręką Najświętszej Maryi Panny, święty Pio zostaje zaprowadzony do kaplicy, gdzie łagodnym gestem ujawnia starożytny sekret. Ukrytą salę wypełnioną świętymi skarbami. Serce bije szybciej, gdy odkrywa, co tam znajduje. Stare dokumenty, enigmatyczne mapy, święte obrazy. Tajemniczą bibliotekę, która skrywa najgłębsze tajemnice historii. Zdezorientowany, święty Pio pyta o cel swojej obecności tutaj. Jaka jest jego więź z tymi tajemnicami? Odpowiedź przychodzi od samej Maryi, która ujawnia dar, jaki mu przyznano, mistyczną wizję zdolną do przekraczania zwykłości, odkrywania prawdy i ostrzegania wiernych. To objawienie rezonuje w jego sercu, budząc pragnienie prawdy i boskiej ochrony, bo w tym spotkaniu między świętym a ludzkim tkwi obietnica niezwykłej, duchowej ścieżki. Jednakże Najświętsza Maryja Panna, zwracając się z czułością do świętego Pio, ujawnia: przychodzę do Ciebie jako nagroda za Twoją wierność aż do końca. Teraz chcę Ci pokazać coś naprawdę niezwykłego. Z eleganckimi krokami wychodzi z ukrytej sali, trzymając starożytny rękopis i przekazuje go świętemu Pio. Była to tajemna Ewangelia Jana, ukryty skarb, pierwotny zapis słów i czynów Jezusa świadczonych przez samego apostoła. Podczas ostatniej wieczerzy, przyjmując z szacunkiem ten skarb, święty Pio zdaje sobie sprawę, że język, w którym jest napisany, stanowi dla niego zagadkę, ale przesłanie wykracza poza bariery językowe, rezonując w jego duszy, w zakamarkach jego duszy. Oświecony zrozumieniem, że prawdziwa wiedza jest poza zapisanymi słowami, Najświętsza Maryja Panna ze swoją niebiańską łagodnością uspokaja świętego Pio, obiecując mu pomoc w zrozumieniu. Zaczyna czytać na głos kilka fragmentów tajemnej Ewangelii, które głosiły: na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo.
Słysząc te słowa, święty Pio został ogarnięty niezwykłą intensywnością i jasnością. To było tak, jakby Jezus mówił do niego bezpośrednio. Najświętsza Maryja Panna potwierdziła z przekonaniem: te słowa są czystą prawdą. Jezus jest naprawdę Synem Boga, obiecanym Mesjaszem, Zbawicielem świata. Głęboko poruszony, święty Pio lepiej zrozumiał prawdziwą istotę Jezusa i miłość, jaką odczuwa do każdej duszy. Najświętsza Maryja Panna kontynuowała: ale jest coś więcej. Jezus nie tylko mówił o tobie, ale także rozmawiał z tobą. Święty Pio był zdezorientowany. Jak Jezus mógł go wspomnieć w tajemnej Ewangelii? Najświętsza Maryja Panna przewróciła stronę i czytała. Pewnego dnia Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę powiadam wam, jest wśród was ktoś, kto będzie mi towarzyszył aż do końca czasów. Ktoś, kto nosi moje stygmaty na ciele i w duchu, będzie prześladowany przez świat, ale będzie wspierany przez moją łaskę. Będzie moim wiernym świadkiem, moim drogim przyjacielem, wybranym. Święty Pio zrozumiał, że ma niezwykłą misję być żywym przykładem miłości i łaski Jezusa. Jaki to zaszczyt być wspomnianym na świętych kartach, naznaczonych boską wiernością. Mój ukochany synu, ten, przez którego będzie rozpoznany znak. Tak mówił Jezus, ale imię tej osoby nie zostało ujawnione. Będzie miał dar mistycznej wizji, zobaczy to, czego inni nie widzą. Zrozumie serca ludzi, ujawni grzechy i cnoty, przewidzi przyszłość i ostrzeże wiernych przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami, dokona cudów, uzdrowi chorych swoimi modlitwami. Święty Pio był zaskoczony, gdy zrozumiał, że Jezus odnosił się do niego. Został wybrany, by podążać za mistrzem aż do końca czasów. Z lękiem święty Pio zapytał Najświętszą Maryję Pannę. Ja także, święty Pio święty, prorok? A Najświętsza Maryja Panna potwierdziła: tak, mój synu, to ty. Jezus znał cię i kochał od początku. Powierzył ci niezwykłą misję bycia Jego posłańcem na świecie, obdarzonym wyjątkowymi darami, aby być Jego narzędziem zbawienia, pozwalając ci nosić te stygmaty, by dzielić się Jego krzyżem. Święty Pio, poruszony i bez słów, czując ciężar łaski i odpowiedzialności, jaka mu powierzona, pokornie zapytał: bo jestem tylko skromnym bratem, nieznacznym grzesznikiem, powiedział święty Pio.
A Najświętsza Maryja Panna odpowiedziała: Zostałeś wybrany, ponieważ miałeś wiarę, miłość i pokorę. Wierzyłeś w Jezusa, nawet Go nie widząc, kochałeś Go bez dotykania, podążałeś za Nim, nie rozumiejąc Go całkowicie, przyjąłeś Jego wolę, nie kwestionując jej. Cierpiałeś, nie narzekając, ofiarowałeś swoje cierpienia bez zastrzeżeń. Modliłeś się bez przerwy. Służyłeś, nie oczekując nagrody, byłeś posłuszny bez pytania, byłeś wierny aż do śmierci, a teraz zasługujesz na życie. Święty Pio podziękował z sercem pełnym wdzięczności i pokory, gotowy objąć misję, jaka mu została powierzona, wiedząc, że z boską ochroną i miłością Jezusa oraz Najświętszej Maryi Panny mógł stawić czoła każdemu wyzwaniu. Potem święty Pio zwrócił się do Najświętszej Maryi Panny. Dziękuję, moja Matko. Dziękuję za prowadzenie mnie do tej chwili i za objawienie mi Twoich cudów. W odpowiedzi Najświętsza Maryja Panna powiedziała: nie, podziękuj Jezusowi, który kocha Cię głęboko. Zbliżyła się do świętego Pio, objęła go i powiedziała: wkrótce zobaczysz go osobiście. Święty Pio pożegnał się z Najświętszą Maryją Panną i wrócił do swojej celi, położył się na łóżku, zamknął oczy i zasnął, aby nigdy się nie obudzić. O Najświętsza Maryjo, Matko kochająca i współczująca, w tej chwili modlitwy zwracamy się do Ciebie, prosząc o Twoje potężne wstawiennictwo. Z świętym Pio u naszego boku chcemy wznieść nasze serca i prośby do Boga Ojca Wszechmogącego w Jego nieskończonym miłosierdziu. Najświętsza Maryja Panna poprowadziła świętego Pio do kaplicy, gdzie z gracją otworzyła sekretną drzwi za ołtarzem, ujawniając ukrytą salę. Serce świętego Pio biło mocno, odkrywając zawartość sali. Starożytne dokumenty, mapy, święte obrazy i zagadkowe przedmioty. Tajna biblioteka zawierała najgłębsze tajemnice historii. Wyobraźcie sobie miejsce, gdzie zasłony nieznanego są podnoszone, gdzie ukryte prawdy, ignorowane przez świat i zniekształcone przez własne interesy, są wreszcie ujawnione. To miejsce objawień, gdzie światło prawdy rozświetla cienie ignorancji. Święty Pio, zdezorientowany, zapytał, dlaczego został tam zaprowadzony i jaka jest jego więź z tym wszystkim. Najświętsza Maryja Panna w swojej niebiańskiej mądrości wyjaśniła, że został obdarzony darem mistycznej wizji, zdolnym do widzenia poza zwykłym, aby ujawniać prawdę i ostrzegać wiernych.
Ale wtedy Najświętsza Maryja Panna ujawniła coś jeszcze bardziej niezwykłego. W nagrodę za jego wierność aż do końca opuściła salę i przekazała świętemu Pio starożytny rękopis, tajemną Ewangelię Jana. Pierwotna relacja z nauk apostoła, który spoczywał na piersi Jezusa podczas ostatniej wieczerzy. Ta Ewangelia, wyjątkowa w swojej istocie, ujawniała słowa i czyny Jezusa nieobecne w innych relacjach, ukazując Jego prawdziwą osobowość, Jego nieskończoną miłość, boską mądrość i suwerenną moc. Przyjmując ten skarb z szacunkiem, święty Pio zdał sobie sprawę, że nie rozumie języka, w którym jest napisany. Jednak Najświętsza Maryja Panna swoim łagodnym i uspokajającym głosem obiecała mu pomoc w zrozumieniu. Zaczął czytać na głos kilka fragmentów tajemnej Ewangelii, gdzie głosiła: na początku było Logos, a Logos było u Boga i Bogiem było Logos. Słysząc te słowa, święty Pio był zaskoczony, ogarnięty niezwykłą intensywnością i jasnością. Najświętsza Maryja Panna potwierdziła z przekonaniem, te słowa są czystą prawdą. Jezus jest naprawdę Synem Boga, obiecanym Mesjaszem, Zbawicielem świata. Przyszedł, aby objawić miłość Ojca, przebaczyć grzechy, oferować życie wieczne i uwolnić świat od grzechu i śmierci. Głęboko poruszony, święty Pio lepiej zrozumiał, kim był Jezus i jak bardzo go kochał. Najświętsza Maryja Panna kontynuowała: ale jest coś więcej. Jezus nie tylko mówił o tobie, ale także rozmawiał z tobą. Święty Pio był zdezorientowany. Jak Jezus mógł go wspomnieć w tajemnej Ewangelii? Najświętsza Maryja Panna przewróciła kolejną stronę i czytała: i w jego duchu będzie prześladowany przez świat, ale będzie wspierany przez moją łaskę, będzie moim wiernym świadkiem, moim drogim przyjacielem. Kim będzie ta osoba, o której mówił Jezus, ale której imię nie zostało ujawnione? Jezus powiedział tylko, że będzie to znak, po którym zostanie rozpoznana. Będzie miał dar mistycznej wizji, zobaczy to, czego inni nie widzą, zrozumie serca ludzi, ujawni ich grzechy i cnoty, przewidzi przyszłość i ostrzeże wiernych przed nadchodzącymi niebezpieczeństwami, dokona cudów i uzdrowi chorych swoimi modlitwami. Święty Pio był zaskoczony, gdy zrozumiał, że Jezus odnosił się do niego. Został wybrany, aby podążać za mistrzem aż do końca czasów.